Cześć, witajcie w nowym, pięknym dniu. Pogoda oczywiście śliczna, jak to w Grecji. Mamy teraz godzinę 9:20. Ja wyszedłem z kempingu, żeby dojść tutaj, zobaczyć taką jedną ze słynniejszych, fajniejszych miejscówek na dziko w Grecji. To jest taka miejscówka, powiedzmy, na pół dziko, bo są to miejsca takie wyznaczone przez tawernę, która się nazywa, nie wiem czy dobrze wymawiam, Bouka. I właśnie idę zobaczyć, jak to wygląda. Zaraz wam pokażę, bo sam jestem ciekawy. Zobaczcie, w jakim miejscu jest ta miejscówka. Tutaj jest morze, plaża, a tutaj te wszystkie kampery właśnie stoją na tym miejscu wyznaczonym przez tą restaurację. Zobaczcie, jakich jest dużo. Nie wiem, czy ta kamera oddaje dalej, ale naprawdę jest tych kamperów tutaj mnóstwo. Zaraz to zobaczymy. Fajne miejsce, bo tak naprawdę stoimy no niemal na plaży. Tutaj od razu jest morze. No fajnie to wygląda, natomiast myślałem, że tych kamperów w tym miejscu będzie jednak mniej i będzie to taka bardziej spokojna miejscówka. Choćby głównie ze względu na zmianę tych przepisów, że jednak tych kamperów do Grecji przyjechało mniej. No ale jak widać, takie miejsca nadal cieszą się ogromną popularnością. Zobaczcie, ile jest tych kamperów z jednej strony, z drugiej. No ale w sumie nie ma się co dziwić, bo ta miejscówka jest za darmo. Tu restauracja nawet na Park for Night opisała, że jest to miejsce za darmo. No tak naprawdę w dobrym tonie jest jedynie stołować się w tej restauracji. I tak to wygląda. Miejsca jest naprawdę dużo i są takie miejsca w cieniu. I tutaj przede mną takie bardziej nasłonecznione. Tam widzę, jest dostęp do wody. No powiem szczerze, że troszkę inaczej sobie wyobrażam miejscówki na dziko. Chciałbym, żeby tych kamperów było tutaj mniej. No ale jednak wygląda to tak, jak wygląda. Powiem wam, że przeszedłem całą tą miejscówkę, no jest ogromna. Jestem teraz po drugiej stronie. Zobaczcie, tutaj jest wjazd. Jest właśnie szyld, reklama tej restauracji. I tutaj już zaczynają się kampery. Większość tych miejsc jest już zajęta. Naprawdę kamperów no jest ogromna liczba, nawet nie próbuję ich zliczyć, bo <laughs> jest ich naprawdę dużo. Miejscówka zobaczona, wracam do kampera. No tak jak widzieliście, straszny ścisk. My tu chyba raczej nie przyjedziemy. Wrócę do kampera, porozmawiam jeszcze z Marceliną, ale myślę, że wybierzemy jakieś inne miejsce.
Cześć, witajcie. My nadal jesteśmy w Grecji. Jedziemy teraz grecką autostradą.
Drogą autostradą.
Drogą grecką autostradą na dziką miejscówkę Kato Vasiliki. Zostało nam do niej około 100 km.
Więc pokażemy Wam po drodze, jakie są ceny tych autostrad, ile kosztuje w Grecji paliwo. No i jeszcze przed tą miejscówką zrobimy jakieś zakupy. Na zakupy zatrzymamy się w Lidlu, który będzie po drodze. W Grecji jest ich niewiele, więc jak jest, to uzupełnimy zapasy. Chodzi tutaj głównie o wodę, mleko, takie podstawowe soki, takie podstawowe produkty.
Wczoraj na przykład w takim małym sklepiku przy kempingu za mleko zapłaciłem 3,90 euro.
Dokładnie, przebitka na tych cenach w tych małych sklepikach jest ogromna, więc u nas mleko, woda, wiadomo, idzie tego sporo, więc takie główne rzeczy sobie kupimy w Lidlu. Dojeżdżamy właśnie do bramek. Zaraz zobaczymy, ile za nie zapłacimy. Tak, liczą nam kategorię trzecią. 10, 10 euro. A bywa różnie, czasem druga, czasem trzecia, jak im na tych bramkach wyjdzie. Zatrzymaliśmy się na parkingu w Grecji, takim mopie. Nie wyglądają one tak jak u nas, są toalety. Rafał właśnie coś tam sprawdza na nawigacji. No jest to taki malutki parking, tylko z takim budynkiem sanitariatów przede mną. No i tyle. Żadnych placów zabaw, żadnych udogodnień, no ale jest gdzie stanąć. Przed nami kolejne bramki. Zobaczymy, ile tym razem zapłacimy.
Też automatyczne.
Też automatyczne, tak jak wcześniej. Już mamy wyświetlacz. Również kategoria trzecia i tym razem 3,60 euro. A tu przed nami stacja paliw. Zaraz zobaczymy, jaką mamy cenę diesla. Diesel 1 euro 539.
Jesteśmy już pod Lidlem. Marcelina idzie na zakupy. Ja tutaj, zobaczcie, nie wjeżdżałem na parking Lidla, bo jest taki, no, z tych mniejszych, dodatkowo te wystające daszki. Więc zaparkowałem tutaj obok Lidla, jest taka mniej uczęszczana droga naprzeciwko takiego opuszczonego budynku. I tutaj zaczekam. Marcela wróci z zakupami. Umówiliśmy się, że ja jeszcze potem tylko skoczę po kilka zgrzewek wody mineralnej. No i jedziemy dalej. Marcelina już wraca z Lidla, idę jej pomóc dojechać tutaj wózkiem do kampera, bo musimy tutaj przedrzeć się teraz obok Lidla po tym chodniku i rozpakować zakupy.
Zakupy zrobione, tak jak widać w koszyku, 62 euro niecałe, brakuje nam tylko wody w zgrzewkach, po którą już pójdzie Rafał, bo miałam ciężko.
Zakupy rozpakowane, odpalamy i jedziemy. Zostało nam do miejscówki 24 km. Kamper postał chwilę w słońcu i od razu zrobiło się 39 stopni.
Kieruj się na południowy zachód.
Zjechaliśmy już z autostrady, mamy 2 km do tej miejscówki Kato Vasiliki. Jej w tej chwili już nie ma na Park for Nightie, ale ona jest taka polecana, więc chcę ją sprawdzić, czy będą tam jakieś kampery, czy uda nam się tam zostać, więc zobaczymy, wszystko przed nami.
Zobaczcie, jesteśmy już na miejscu. Faktycznie miejsce piękne, ale no niestety nie, żadnych kamperów. No i ten znak przed nami. Zakaz kamperów, zakaz biwakowania, zakaz przyczep. Więc chyba nie będziemy mogli tutaj zostać. Piękne te skały, bo już jakiś Grek nam z wody machał i wskazywał na znak, więc chyba nie są tutaj przychylni. Zobaczmy, może uda nam się pójść przynajmniej do morza wykąpać. No i będziemy jechać dalej. Ale ta skała naprawdę robi wrażenie. No niestety, wyjechaliśmy z tej miejscówki. Niekoniecznie nas tam chcieli. Znaki znakami, ale żadnych nie było kamperów. No i dodatkowo lokalni mieszkańcy, czy jacyś, którzy przyjechali się tam pokąpać, już nam z wody machali, pokazywali na znak. Czuć było, że nie jesteśmy tu mile widziani, więc z przykrością, ale odjeżdżamy z tego miejsca. Widoki naprawdę piękne, fajna miejscówka, ale
Jedziemy dalej.
jedziemy dalej, szukamy.
Jeszcze nie wiemy gdzie, ale zaraz stanę tu z boku i coś wymyślimy.
<laughs> Tak, szukamy alternatywy, także na pewno coś fajnego wymyślimy. No więc znowu wjechaliśmy na autostradę i przed nami kolejne bramki. Teraz zobaczymy, ile tutaj nam wyjdzie na tych brameczkach. O, tutaj już nieautomatyczne. Ktoś tam siedzi. Kategoria trzecia, 8,60. Pewno co po niektórzy się dziwią, że jedziemy przez autostradę, nie zjeżdżamy, nie próbujemy tego ominąć, mimo że te koszty takie dosyć wysokie tych autostrad. Ale próbowaliśmy to robić w zeszłym roku, jadąc na Peloponez, no z różnymi skutkami. Nasz kamper jest wysoki, wbiliśmy się po południu w takie miasteczko, gdzie wszyscy siedzieli na kawach i jak to wygląda w tych turystycznych miejscowościach, więc mieliśmy ogromny problem przebić się, przejechać. Pewno są tacy, którzy objadą te drogi mniejszymi sprzętami, czy bardziej odważni, ale my wolimy jednak tą autostradą. Kawałek drogi przed nami, więc jedziemy autostradami. Przy okazji Wam podliczymy, ile taka podróż nas wyniesie. Przed nami najdłuższy most w Grecji, most w Patras, którym będziemy przejeżdżać właśnie. Można oczywiście przeprawić się też promem. Jest troszkę taniej, ale my wybieramy most, dlatego że nie chcemy wjeżdżać, wyjeżdżać z tego promu. Przejedziemy mostem na drugą stronę. Zaraz zobaczymy, jaki jest jego koszt.
Dojeżdżamy teraz właśnie do bramki, która jest przed tym mostem. Zaraz zobaczymy, ile za niego zapłacimy. Osobówka przed nami 15,40 euro. Zobaczymy jak... No oczywiście my już nie kategoria druga, tylko trzecia, 23,70 euro. Ale most robi wrażenie. Piękny. Przejazd mostem to dosłownie kilka minut, już jesteśmy po drugiej stronie. Bez wysiadania, bez przeprawiania się promem. Jedziemy
Lżej się o 23,70, tak?
23,40 chyba. No ceny są naprawdę bogate. Jedziemy dalej. No więc po długich naradach i <laughs> burzliwych stwierdziliśmy, że już nie ryzykujemy dzisiaj dzikimi miejscówkami.
Ty stwierdziłaś, ja chcę na dziko.
My z Emilą stwierdziłyśmy, że jedziemy na camping Melissa. Mamy do niego teraz 70 km. Jest to taki kemping z dobrymi opiniami na Google, a 13 km dalej jest też taki polecany kemping i może niektórym znany kemping Ionian Beach. Chcemy zobaczyć prawdopodobnie oba, no na pewno teraz staramy się wjechać na ten kemping Melissa, no i ocenić, jak nam się spodoba. Więc jedziemy dalej, dalej płacimy za bramki. Zobaczymy, ile nas ta podróż będzie kosztować. Nie planowaliśmy tego, ale były roboty budowlane na autostradzie. Był jakiś objazd, który nas puścił w takie właśnie miejscówki. Już objeżdżamy, objeżdżamy jakieś 20 kilometrów. Końca nie widać, dróżki wąskie, nawigacja głupieje. No i zobaczymy, gdzie nas ta droga doprowadzi. Próbujemy wjechać z powrotem na autostradę, no ale jest ciężko. Więc tak wygląda nasza droga. Jedziemy trzeci raz tą samą dróżką wzdłuż autostrady i nie możemy się przebić na drugą stronę, żeby jechać w przeciwnym kierunku. Próbujemy, nawracamy, zobaczymy, jak to dalej będzie, ale roboty drogowe okropne. Właśnie przed chwilą zatrzymał się koło nas samochód z pracownikiem tych robót i powiedział nam, że musimy przejechać tutaj pod mostem w dół i później tam gdzieś wyjedziemy. No ale to tak wszystko wygląda, że no miejmy nadzieję, że teraz zaprowadzi nas dobrze. Tu mamy ten most.
I chyba wyjedziemy. Więc dzięki pomocy temu panu w końcu udało nam się wyjechać na normalną drogę. Na autostradę już nie wróciliśmy. To był jakiś zamknięty odcinek, chyba jeszcze nie skończony, a teraz jedziemy drogą lokalną. Do kempingu zostało nam 22 km. No i jedziemy tą drogą lokalną, więc już bramek raczej nie będzie.
Zobaczcie, zatrzymałem się tutaj po prawej stronie, bo mamy tutaj znak, że do kempingu Melissa mamy 300 metrów w prawo, ale tutaj obok jest też taki znak, że w lewo jest jakiś camper stop, więc myślę, że tam podjadę, zobaczymy, jak to wygląda. Ale zobaczcie, jak to wygląda teraz w Grecji. Tutaj mamy oczywiście taki piękny znak, że plaża w lewo, w prawo, no camping, 800 metrów w lewo, kilometr w prawo, zakaz kempingowania. Tutaj był znak, że z tego na tym rozwidleniu, gdzie w prawo jedziemy do kempingu Melissa, ten camper stop jest tam po lewej stronie, więc siadam w kampera i podjedziemy ten kawałek, żebym w tym <laughs> skwarze, w tym upale nie musiał tam biegnąć. No zobaczcie, to jest takie miejsce, no z jednej strony ładnie wygląda, zielona trawka, widzę tutaj jakiś nowoczesny budynek, restauracja. Widzę tutaj w oddali, że dwa kamperki stoją. Natomiast taka totalnie patelnia, bez żadnych drzewek. W takim miejscu, jeśli chodzi tutaj o dostęp do morza, no to nie wiem. Widzę, że tam w oddali tą drogą, jakbyśmy dalej poszli tym rozgrzanym asfaltem, no to widać tam morze. Nie wiem, czy jest tutaj jakieś bliższe przejście, może tutaj tym szutrem przez lasek. Natomiast no, to miejsce nas nie przekonuje i ostatecznie wjeżdżamy na kemping Melissa.
Wjeżdżamy już na kemping Melissa Beach. Pójdziemy zaraz na recepcję, zobaczymy, czy będą miejsca. Liczymy na to, że tak, bo po tych przygodach z tą dziką miejscówką i tym błądzeniu już mamy ochotę wjechać na kemping i odpocząć. Także liczymy na miejsce.
Wjechaliśmy już na kemping, idziemy szukać miejsca, ale powiem wam pierwsze wrażenie, no pusto. Baliśmy się, że nie będzie miejsca, bo to taki dość popularny kemping, ale zobaczcie, tych parcel tutaj dookoła jest naprawdę dużo.
Wjeżdżamy już na kemping. Pierwsza linia była zajęta, w zasadzie jedna pusta parcela, ale tylko wolna do jutra, bo później rezerwacja. Wybraliśmy taką w zasadzie w trzeciej linii, ale wodę widać, więc myślę, że będzie fajna. Reszta kempingu pusta, po prostu pusta, no tylko te pierwsze linie zajęte. Postaram się Wam z kempingu zrobić jeszcze podsumowanie tej naszej trasy, ile zapłaciliśmy za te bramki, jaki był koszt tego przejazdu, łącznie z tym mostem.
Wczoraj wjechaliśmy na camping Melissa, odpoczęliśmy i zapoznaliśmy się już z tym miejscem. Ten objazd drogi dał nam nieźle w kość, sporo nadrobiliśmy, dlatego podsumowanie trasy dzisiaj.
Tak, trasa z kempingu Nisos na kemping Melissa, czyli około 260 km. 100 bramki, koszt ich 36 euro prawie, most w Patras 23,70 euro, co dało nam niecałe 60 euro i w przeliczeniu na polskie złotówki 256 zł. No całkiem niezła kwota jak na taką odległość. Żałujemy, że nie udało nam się stanąć na dzikiej miejscówce Kato Vasiliki, bo miejsce naprawdę robiło wrażenie.
Kato Vasiliki.
No ale czuliśmy się tam niechciani jednak.
Piękne miejscówki szybko odchodzą.
No niestety. Ale to miejsce, na którym teraz jesteśmy, też nam się bardzo podoba. Sam kemping, no i ta piaszczysta plaża. Więc dzisiaj Wam pokażemy małą zapowiedź tego miejsca, a na pełną relację zapraszamy do kolejnego odcinka. Cześć!
Cześć.